Złom dobry w poniedziałek, maja dziewiętnastego. Witajcie na kanale u zawodowego zbieracza złomu. Poniedziałek najlepszym dzień, najlepszym dniem zawodowego. Nowy dzień, nowy tydzień, nowe możliwości. Dzisiaj nagrywam już drugi filmik dla Was. Potem wieczorem nagram trzeci, ponieważ w ankiecie w demokratycznych wyborach uznaliście, żeby były trzy filmy dzisiaj z demontażu. Dzisiaj dzień napięty mam, ponieważ za godzinę mam spotkanie z widzem, także muszę się zmieścić w godzinie, żeby ten filmik nagrać. To jest, moi drodzy, krajalnica. Krajalnica ze śmietnika firmy Zelmer, Polska. I zobaczymy, czy ona nas pokona, czy my damy radę. Bo za dużo, zauważyłem, że za dużo używam słowa ponieważ. Może lepiej powiem bo. Bo w poprzednim filmiku y, urządzenie mnie pokonało, ponieważ, <laughs> ponieważ nie mam takiej końcówki do tamtych śrubek. Y, czasami się jakieś słówko przyczepi, czasami się jakieś lepi. Ta krajalnica też się trochę lepi z brudu, ale myślę sobie, że damy radę. Damy radę. Kiedyś taką miałem, tylko białą, wiecie? O, i pamiętam, że o, tak się to ściągało. Mamy już ściągnięte narzędzie niebezpieczne, więc sobie odłożymy. No i tutaj jeszcze jest ehe, trochę brudu, więc pędzelkiem wyczyścimy, żebyśmy mogli sobie fajnie poodkręcać. Ja to za chwilę spauzuję, to wytrę, wytrę sobie stół. O, tu resztki jakiegoś jedzenia. Ach, nieprzyjemna sytuacja, <laughs> moi drodzy, nieprzyjemna. No ale wiecie, jak wyciągacie coś ze śmietnika, to nie możemy oczekiwać, żeby było sterylnie czyste. Dobra, pauzuję, sprzątam i rozkręcamy. Gdy spotkamy taką krajalnicę na śmietniku, to czy warto ją zabrać kierowniku? No ja myślę, że warto, ponieważ ma tak, posiada kabelek, posiada jakiś silnik, musi to mieć, skoro się kręci, więc trochę dobrych chęci i zobaczymy, co się w tej krajalnicy święci. A tymczasem muszę sobie moją puszkę na śrubki tutaj przy, przygotować. O, jest i ona troszeczkę już wypełniona, więc dokładamy. I tutaj coś jest, co się... O, widzicie, tutaj jest koło zębate, ono gdzieś tam coś napędza. Tutaj jest element Aluminiowy, więc kolejne aluminium. Tutaj jeszcze, o, tutaj jest śrubeczka. Trochę jest, wiecie, plastiku, także plastiku do plastiku. Pamiętajcie, plastiku do plastiku. Rzucamy. Tam będzie jeszcze, są głębiej. Już nie wiem, czy mi to sięgnie, ale tak. Ten wkrętak otrzymałem od jednego kolegi i jest bardzo dobry, bardzo dobry. Mam jeszcze jedną fajną wiadomość, dobrą wiadomość. Otóż sprawdziłem moje konto i dwie osoby dokonały wpłaty i będą jutro przygody w Bielsku Białej. I myślę sobie, że pojedziemy i jakiś złom znajdziemy. Muszę spauzować i no, przestawić tą maszynę. Kręcąc tym pokrętłem, tak kręciłem, aż to aluminium wykręciłem. Tu mamy trzy śrubeczki, żeby plastik oddzielić. No i jest fajny odlew aluminiowy. Do oddania gotowy. Trochę się spieszę, ponieważ zadzwonił do mnie szwagier. Szwagier Sławek, którego znacie z niektórych produkcji filmowych u mnie. No i przyjdzie do mnie z jednym widzem, więc dzisiaj się widzę z widzem. Zobaczymy, jak to pójdzie. Wypijemy kawę, pogadamy, tak myślę, tak sobie myślę. Tak to by miało wyglądać. O, jeszcze. Także na początku troszeczkę byłem zaskoczony tym, wiecie, że szwagier chce przyjść z widzem, bo ja nie jestem, jak wiecie, celebrytą, nie jestem kimś, kto e, przyjmuje chwałę dla siebie jakby, nie? Rozumiecie? Jestem zwykłym chłopakiem, który chodzi z workiem i z chwytakiem. Fajny odlew aluminiowy. E, zważyłbym, ale trochę mi się spieszy, wiecie. Tam jakiś silnik, musimy się do niego dostać. Coś tam napędza to, to urządzenie. Także gdzieś tam się znajduje jakiś silnik, jakieś śrubki gdzieś jeszcze muszą być. A tu nie wyciągnęliśmy. On się znajduje tutaj w tej części, gdzie są te otwory na chłodzenie, żeby się schłodził, kiedy się przegrzeje. Czyżby pan Młotek miałby coś do roboty? Zobaczymy. Pauzuję. Są wnętrzności. Obyło się bez pana Młotka. Po prostu jakieś śrubki odkręciłem poza kadrem. A nie chcę przedłużać, wiecie, bo to jest średnio ciekawe, jak chłop odkręca śrubkę, nie? Co powiecie?
Tam się wysypało trochę okruszyn, bo to jest krajalnica. No i tutaj metal szlachetny widać, że wystaje. Wystaje. Zobaczymy, czy to jest... Tutaj mamy aluminiowy odlew kolejny, który trzyma. Tam są jeszcze śruby, ale wiecie, u mnie jest wyższa szkoła demontażu niekompletnego zawodowego. Więc może znowu spauzuję i się do tego dostaniemy. Spróbujemy. No i tak, wnętrzności wydostałem. Jest aluminium odlew, jest mosiądz delikatnej ilości. Jest wirniczek, też aluminiowy odlew. To sobie potem już będę z tym walczył, młotkował i tak dalej. Tutaj na stole nie chcę robić za dużo hałasu. No i jest tutaj zagadkowy taki, wiecie, bo wygląda na miedź, tak? Ale przejechałem nożem i pokazało się białe. Czyżby w Zelmerze starym była już alumi-, było już aluminium? A tutaj właśnie wyszło mi na biało pod spodem. Nie wiem, czy dobrze będzie widać. Prawdopodobnie jest to aluminium. No ale czy warto? No, wirnik można sprzedać jako wirnik. Tutaj aluminium jako aluminium, tak. Aluminiowe odlewy. Trochę stali też dali. No i zważymy sobie ten aluminiowy, gdzież ja go dałem, a jest aluminiowy jeden element, taki, który odkręcałem. Gdzieś muszę znaleźć przycisk włącz maszynę. Jest. Yy. Ok. Jeszcze nie znam się, nie wiem jak tą wagę obsługiwać do końca, ale bo jest zupełnie nowa, no ale kładziemy, kładziemy nasz odlew aluminiowy. dwieście dwadzieścia cztery gramy, moi drodzy, już mamy. Nie wiem dokładnie po ile są odlewy aluminiowe, także sobie kogo będzie interesowało, niech sobie sprawdzi. dwieście siedemdziesiąt cztery gramy. Do tego tutaj jeszcze dwa mniejsze odlewy. Do tego tu jeszcze prawdopodobnie aluminium, także warto. Mi się wydaje, że warto. Do tego jeszcze kabel jest. Kabel. No i trochę plastiku, panie kierowniku, ale to plastik do plastiku. Dziękuję panowie i panie za filmiku tego oglądanie. Jak się podobało, to zostaw taki symbol, jak się nie podobało, to taki. Napisz komentarz, no i zasubskrybuj ten kanał.